Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
25 kwietnia przed Pomnikiem Losów Ojczyzny w Dzierżoniowie odbyły się obchody milenium Królestwa Polski. Powitaniem zgromadzonych i krótkim wprowadzeniem uroczystość rozpoczął Marcin Markowski, prezes Koła Ruchu Narodowego Powiat Dzierżoniów. Po wspólnym odśpiewaniu Roty nastąpiło wystąpienie Anety Brzezińskiej dotyczące zarysu historycznego Królestwa Polski.
Monarchy. Właściwa koronacja odbyła się 20 lat po zjeździe w Gnieźnie. Według źródeł historycznych odbyła się ona na Wielkanoc 18 kwietnia 1025 roku. Pierwsza koronacja z 1025 roku, czyniąca z monarchy pomazańca Bożego, była również aktem politycznym, manifestacją woli niepodległości i suwerenności młodego państwa w Polsce. Polskę zaczęto odtąd określać i opisywać jako królestwo, choć godność monarcha i jej władców ostatecznie utrwaliła się dopiero po koronacji Władysława Łokietka w 1320 roku. Warto o tym pamiętać, patrząc na polskie godło państwowe, na którym korona na głowie Orła Białego przypomina o tej pierwszej koronacji dokonanej prawie 1000 lat temu. Koronacja Chrobrego miała ogromne znaczenie dla Polski, symbolizowała uznanie jej suwerenności oraz umocnienie pozycji na arenie europejskiej jako chrześcijańskiego królestwa. Odtąd Polska była małym państwem, któremu trudno było bronić się przed zakusami Niemców, którzy ciągle dokonywali zbrojnych najazdów wojowniczych. Próbowali również siłą wysyłać na tereny polskie osadników, ażeby wśród ludu polskiego szerzyli Niemczyznę i zajmowali polskie ziemie. A i Kościół polski był zależny zamieszka od biskupów niemieckich. Ale Bolesław Chrobry, który był nie tylko wielkim wojownikiem, ale i gospodarzem mądrym, zrozumiał, że jeżeli Polska ma stać się wielkim mocarstwem, to należy wyzwolić ją pod każdym względem od wpływu i przewagi Niemiec. Pobiwszy Niemców, wbił żelazne słupy w rzekach Odrze i Sali na znak, że tu kończą się dzierżawy niemieckie i że dalej Niemcy nie mają prawa sięgać. Postarał się też, ażeby biskupi zależni Polsce byli tylko od papieża w Rzymie, ale w końcu po długich staraniach i poselstwach uzyskał z koronę poświęconą przez Ojca Świętego. Korona dana Polsce przez papieża i przez niego poświęcona była znakiem, że Polska jako państwo staje na równi ze wszystkimi państwami chrześcijańskimi, a król polski zajmie miejsce zależne mu wśród monarchów chrześcijańskich.
W uroczystości uczestniczyli członkowie Konfederacji Ruch Narodowy, Klubu Gazety Polskiej Dzierżoniów, Obywatelskiego Ruchu Patriotycznego oraz mieszkańcy.
Wspólny udział w ważnych dla Polski i lokalnej społeczności uroczystościach daje nadzieję na porozumienie i współpracę środowisk patriotycznych i narodowych. Zrobimy krok w stronę pojednania. Nie tylko wrażeniami, ale i doświadczeniami, które pozostaną z nami na zawsze. Organizatorem obchodów był Klub Konfederacji, Ruch Narodowy Powiat Dzierżoniów.